4, akcja.
Siemaneczko, tutaj Slawnyy, jest ze mną moja gildia. Mam dla was ogólnie konkurs na edycję, która startuje w ten piątek o godzinie 18. KithC, który powraca po jakiejś dłuższej też przerwie. No ogólnie zapraszam was do grania, bo opłaca się pograć. Dużo mają reklam też kupionych, dlatego powinno być dużo ludzi. A nie ma gdzie grać, jest tylko jakiś zawszczany Dragon Survival, który jest dla upośledzonych dzieci. Dobra, przechodzimy do dalszej rozmowy. Ogólnie jak wiecie, to miałem dłuższą przerwę od Minecrafta i od gildii prowadzenia, ale teraz wracam. Tak samo otwieramy rekrutację. Przyjmujemy dosłownie każdą osobę, każdą. Czy to caster, czy nie, wywalone w głos, tylko musi mieć premkę. No lepiej, żeby miał pelerynkę i ogarniał tą gierkę i miał dobrą aktywność. TeamSpeak będzie w opisie. No i chcę, jeśli zobaczę duże wyświetlenia, łapki pod moim filmem, to będziecie mieli 3 rangi do wygrania, dlatego musicie napisać swój nick, dlaczego wy akurat chcecie wygrać i z jakiej gildii jesteście, i musicie zostawić subka i łapkę i wpaść do tego. No, dzięki i widzimy się na edycji KithC. Nara.